Wielki wojownik, ogień i stal ponownie przed obiektywem. Kacprze, nie chcę cię umniejszać, natomiast zapytam, czy, czy mimo porażek, bo spotkałem się z taką maksymą, iż zwycięstwo uczy nas jednej lekcji, porażki zaś tysiąca, czy, czy na, na przestrzeni tych, tych dwóch ostatnich walk wyciągnąłeś dużo wniosków, czy, czy nadal chcesz walczyć tak samo widowiskowo i zupełnie nic się nie zmienia i nie myślisz o tym?
Znaczy, yy, witam wszystkich. E, ja nie myślę o tym, żeby walczyć widowiskowo czy nie, to jest po prostu mój styl i ja inaczej nie potrafię walczyć. To co prawda staram się zawsze taktykę wplatać w moje walki, ale no, mam taki styl i nie zamierzam go zmieniać. Czy przy wygranych nie zmieniałem, czy przy porażkach też go nie zmieniałem.
No właśnie i ten styl, tego, tego tak naprawdę chyba też wszyscy oczekują. Tak jak sam powiedziałeś, przepraszam. Tak jak sam powiedziałeś, jest to coś, co, co ci bardzo odpowiada. Czyli rozumiem, że tutaj pod tym względem też za bardzo zmieniać niczego nie zamierzasz i też jeśli chodzi o przygotowania do tej walki, o pomysł na ten pojedynek, wszystko mniej więcej wyglądało w ten sam sposób.
No tak, yy, nic się nie zmienia, rywale się zmieniali tylko i to wielokrotnie. E, bo szykowaliśmy się, tak jak wiadomo, już na Rafała Moksa, a w międzyczasie pojawiło się jeszcze czterech czy pięciu rywali, już nawet nie, nie zliczę. E, no więc stricte na Huberta tak naprawdę nie było jak się przygotować, bo nie wiem ile, trzy tygodnie chyba niecałe dowiedziałem się, że będzie to Hubert. E, materiału też za dużo na internecie nie ma, bo jest chyba tylko dostępna ostatnia walka sprzed roku, czy tam sprzed półtorej, więc też nie ma co patrzeć, bo ja wiem, ile ja potrafię w rok zrobić progresu, to no zobaczymy, zobaczymy, co walka przyniesie. Ja się nie nastawiam stricte na żadną płaszczyznę. Wiadomo, że będę chciał wygrać i, i wygrać efektownie, a jak będzie, to już klatka pokaże.
No właśnie, Rafał Moks, nie żałujesz troszeczkę? Oczywiście tutaj to nie jest żadne tam jakieś obniżanie rangi rywala teraz, bo to nie o to chodzi, tylko że właśnie tego pojedynku nie będzie. No ja myślę sobie, że to rzeczywiście mógł być pełen petard pojedynek faktycznie właśnie akurat z, z Rafałem Moksem.
No zdecydowanie, zwłaszcza, że kurde, Rafał walczył z Borysem, dawali walki wieczoru, kiedy ja jeszcze biegałem za piłką i w kosza rzucałem, nie? Więc e, i oglądałem z otwartymi oczami tą walkę. Masakra, to piękna walka była, więc dla mnie, dla mnie taka walka super i medialnie by się fajnie sprzedała i myślę, że w klatce by było, no zdziałoby się na pewno dużo.
No właśnie, to myślisz sobie tak, że bez względu na to, jak się potoczy ten pojedynek, ten twój bój z Rafałem Moksem, to coś, co chciałbyś, żeby się wydarzyło?
Na pewno, na pewno, więc no mówię, nie, nie lubię wybiegać w przyszłość, więc teraz mam ciężki test. E, zupełnie nie lekceważę Huberta, bo naprawdę ma parę asów w rękawie na pewno, więc będę gotowy na piętnastominutową wojnę. Jeżeli uda się wygrać, to zdecydowanie będzie mnie ta walka interesować, ale to mówię, najpierw, najpierw jest robota do zrobienia.
No jak wspominasz e, Tego haja od rumuńskiego Drakuli już e, przeszedłeś na tym do, po tej walce do porządku dziennego.
Kacprze?
Wycią- dało się z tego w ogóle jakieś wnioski e, wyciągnąć, czy no to w takim wypadku to średnio jest, jak to zrobić, po prostu weszło i, i tyle.
No weszło, no z, z czego tam wyciągać? Zadałem, ktoś tam policzył chyba, zadałem sześć ciosów celnych, on zadał jeden albo, albo drugi chyba to był, no. I walka się skończyła, gdzie już zacząłem wchodzić w walkę. No było, minęło, szczerze bardziej mi bolała walka z Krakusem, bo tam naprawdę już włożyłem całe serducho i niewiele zabrakło, tam czterdzieści sekund, żeby wygrać, a, a tutaj, no taki jest ten sport, nie? Dwie, dwie minuty tam z hakiem i tyle powalczone było, nawet się nie spodziewałem w tej walce, więc po mnie ta walka spłynęła całkowicie, w ogóle o tym nie myślę i no, jakie wnioski wyciągać z takiej walki, no, żeby nie blokować e, głową e, kopnięć z piszczeli, no <laughs> to tyle wniosków.
No właśnie, bo tak się zastanawiam, mówimy tu o tych wnioskach, ale z drugiej strony tak jestem ciekaw, czy w przypadku takich pojedynków ty na przykład i, i twój sztab wracacie w ogóle do tych, do tych walk, oglądacie je potem, czy w ogóle zostawiacie to, nie, nie cofacie się, nie zajmuje to was zupełnie, przygotowujecie się jakby zupełnie nowa kartka, czysta, niezapisana i ruszamy.
Znaczy, no my ze sztabem razem wiemy, jakie mam mocne strony, jakie mam słabsze strony i wiemy, nad czym pracować. Jak mamy już przeciwnika stricte, to wtedy pracujemy stricte pod przeciwnika, ale tak to jak jest, jak jest dużo materiału z danej walki, czy typu przewalczyłem trzy rundy, czy dwie i pół i były tam jakieś błędy takie, które rażące, które trzeba było wytknąć, no to wtedy wracamy, ale tak to raczej nie, nie spuszczamy się nad tym jakoś i idziemy po prostu do przodu.
Wspomniałeś o tym, że była taka walka, którą oglądałeś jeszcze grając w koszykówkę i w piłkę nożną. Tak, bo w koszykówkę. W koszykówkę. E, Borys Mańkowski będzie walczył na tej gali tutaj w walce wieczoru. Jak oceniasz to zestawienie? Jak myślisz, to jest taki pojedynek? Bo rzeczywiście przebił się na sam szczyt tej, tej karty walk Mańkowski z Ziółkowskim.
No nie, to powiem tak, mam nadzieję, że po zwycięstwie już będę siedział sobie na, na loży i będę oglądał z popcornem tą walkę, bo nie mogę się doczekać. Walka dwóch zupełnie innych stylów, ale oboje jakby wymasterowali sobie ten styl pod siebie i no to będzie, moim zdaniem to będą szachy, nie będzie aż tak e, e, eksplozywna walka, jak może się niektórym wydawać, ale no jednak minimalnie się skłaniam ku Marianowi chyba. Jednak minimalnie, no.
Kacprze, to ja zapytam, jak wygląda ta droga wojownika nie tylko pod względem samego treningu, ale też swego rodzaju nakręcenia się na konkretnego rywala, na tego przeciwnika, na, na tą twarz, którą sobie zawsze wizualizujesz.
Czy to w pewien sposób nie wybija zawodnika, kiedy te zmiany ciągle następują? Czy to nie jest taka sinusoida emocjonalna i jak sobie radzi z tym Kacper Koziorzębski?
Znaczy powiem tak, no na pewno, na pewno to wybija, nie będę zgrywał kozaka, zawsze to wybija, jak przeciwnik wypada, no bo jednak poświęca się czas i przygotowania pod konkretnego rywala i nagle się zmienia. Po trzech dniach, jak już się nastawiamy, dobra, trzeba będzie bronić stricte obalenia, wychodzi nagle jakiś stójkowicz, nagle wychodzi to, no i to no, zmienia diametralnie e, psychicznie, ale w, w przygotowaniach jakoś e, za bardzo mi to nie, nie rozkleja przygotowań. Bardziej mi rozklejało to, że ten obóz przygotowawczy mi się co chwilę jakby przekładał, nie? Bo już tam miałem walczyć w październiku, w listopadzie, później, że grudzień i nagle styczeń, no ale już jesteśmy na ostatniej prostej.
A czujesz się w pewien sposób spokojniejszy, bo często rozmawialiśmy o tym, że, że te walki brałeś w zastępstwo, bo zawsze podejmujesz wyzwania, to też czy czujesz się spokojny, bardziej spokojny niż przy tych ostatnich walkach, bo jednak ten okres był relatywnie dłuższy.
Czuję się tak samo. Dla mnie to nie, ja jestem cały czas w treningu, więc no wiadomo, były te dwie walki ostatnie, te trzy, trzy, czterotygodniowym wyprzedzeniem, ale no te, te przygotowania też nie były jakieś cudowne, no bo przekładanie co chwilę gali, co chwilę ja wchodziłem na obroty, schodziłem, wchodziłem na obroty, schodziłem, e, później miał być grudzień i nagle znowu, że styczeń i sobie pomyśl, nie zjem sobie serniczka na święta, znaczy zjadłem trochę, ale, <laughs> ale nie tak, nie tak dużo, nie tak dużo jak, jak chciałem, nie?
Wyszło szydło.
E, no, przyjdzie czas po walce, no ale no już jesteśmy, jestem dobrze przygotowany, więc y, jestem dobrej myśli, że teraz, teraz tylko zbić wagę, najeść się i bić.
Przyjdzie czas po walce. To czekamy, tak?
Tak, to, to ja tylko jeszcze zapytam, co mocniej kopie, bimberek czy Jon Surdu?
O, no to zależy jaki bimber. To zależy jaki, <laughs> to zależy jaki bimberek. Ale coś tam mamy po gali, więc jak, jak się uda wygrać, to do wywiadu poczęstuję. <laughs>
No dobrze, czyli jeżeli są mocniejsze bimberki niż nogi Jona Surdu, to ja czekam, czekam z
To...
Czekamy na te pióry.
niecierpliwością.
No, widzicie, noga no, nokautuje na te parę sekund, a dobry bimberek, no, parę ładnych godzin.
Tak, to już, to już wywiadów potem nie będzie.
Tak. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Komu jeszcze chciałbyś podziękować?
Wszystkim, którzy mnie wspierają i tyle. <laughs> Nie chcę się teraz wymieniać, bo to by wywiad trwał kolejne piętnaście minut, ale jedźmy już do domu. <laughs>
To, to wraca.
<laughs> Dziękujemy bardzo.